Siema, szukasz serwera Discord ze scrimami lub turniejami w Fortnite? Dołącz do Deano Scrims. Oferujemy turnieje o pieniądze i customy pod late game. Mamy ogarniętą administrację, z którą szybko się możesz skontaktować. Dołącz już teraz! Link do Discorda w opisie.
On serio cheatuje? Coś wam pokażę, okej? Poczekajcie, już wam coś pokazuję. Jest mocny, jest mocny, jest mocny, będzie zabawa, obiecuję wam, będzie zabawa, jak tu będziemy siedzieć. Nie wiem, czemu mam wrażenie, że trafi headshot snajper w głowę. Mam takie wrażenie. <laughs> No trzęsie się celownik, stresuje się chłop.
Yeah, get the card maybe.
Ej, bez kitu ziomek cheatuje. Ej, ten typ cheatuje.
Kluczyk na third party.
Jak będzie się bił, to pokażcie mi to, to zobaczę. Ten, w prawym dolnym. Ten cheatuje.
Możemy się tepnąć tam silnikiem.
2000 osób go ogląda. Oglądamy cheatera? Widzowie? Chcecie oglądać cheatera przez chwilę?
Come to me, come to me.
Dobra, oglądam cheatera.
Window, right click the window. They're gonna
I see him.
Nie wiem, czemu mam wrażenie, że trafi headshot snajper w głowę. Mam takie wrażenie.
He's running away.
Yeah. One coming from the left.
Nie no, czajnik, czemu ty mi rajda dajesz?
Can I come in?
Czemu ty nie streamujesz?
Fuck. Yeah, come.
O co chodzi?
100?
110?
Hey, just now?
No, come.
Fuck.
Nie trafia. Bo nie chcę się denerwować, ale i tak macie quali.
He's on the red barn.
Yeah.
Wait, let me just
Headshot snajpa w głowę. <laughs>
It's not.
Okej.
Res me. They're gonna. Yeah.
Ej, dobra, zostajemy tu, tu będzie śmiesznie. Jak coś, czajnik, oglądamy cheatera i widzowie czajnika, to jest typ, który na soft time gra FNCS-y, jakby ktoś pytał.
We can dodge here.
Zobaczmy, jak gra.
40 crack. No, not crack. Come.
40.
50, correct?
Nice.
Leci, dobra, oglądamy go. Czekam na spray zemki, czekam na spray zemki jakiś. Chcę zobaczyć spraya.
Sorry guys.
Oh my god, this is so weird.
On serio cheatuje, coś wam pokażę, okej? Poczekajcie, już wam coś pokazuję. Sekunda, sekunda. Macie. O.
Okej.
Jest mocny, jest mocny, jest mocny, będzie zabawa, obiecuję wam, będzie zabawa, jak tu będziemy siedzieć.
How the fuck did they see me?
Co ja k***a widzę?
30.
Nice. There's a team behind them, be careful.
Jump on these kids.
Pokey, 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 make it work, Pokey, make it work, Pokey, make it work.
Nie, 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 nie.
Pokey, you have you already.
Yeah, I have it.
Okay.
<laughs> Ale schodził ten celowniczek w dół. To jest kozak, widzowie. Zobacz, jaki kozak, pak leci za nim.
30. Okay, chill, chill, chill.
Come, come, come back, come back.
Crack.
I don't have any mats.
<laughs>
They're coming up.
Box up, box up.
50.
One is white, one is one shot, I think.
Like
I think one got sniped, I'm not sure though.
they're pretty weak, I think.
Co jest grane?
They got snipers probably.
Jak <laughs> nie mogę patrzeć na ten celownik, który skręca sobie za ścianki.
I can do the wall here.
Jak chłop się schowa za ściankę.
Whoa, whoa, wait. I need to make it.
No nie mogę.
Yeah, run in, run in, okay, go, go, go.
<laughs> Ten celownik? <laughs> Nie, nie wytrzymam.
Crack one.
I mean,
Patrzcie na celownik, widzowie, gdzie jest.
72 white.
Jak ziomek się za ścianką chowa.
I don't know.
72 white.
Yeah, they don't.
103.
O, 1 na 3.
Yeah, I'm gonna end the stream. Stream now.
O, fast streama. Nie zobaczyłem tego gameplayu. Ale nie, ale serio, wyobraźcie sobie, że na przykład nie dostajecie się, bo ktoś taki wam grifuje gierkę, nie wiem, ziomka wam laseruje do zera. I kupa.
I'm not
Turniej nie zostanie powtórzony, wy punktów nie dostaniecie, czasu wam nie cofną. Ziomek może bana dostanie, ale nie wiem, dla mnie to jest chore. Dla mnie to jest chore, że ktoś taki może ci zgryfować ćwierćfinały. No ale zawsze jest ktoś na cheatach, no przecież...
So cringe if you.
Naprawdę, o cheaty w Fortnite nie jest ciężko.
Oh.
Uwierzcie mi. No nie, no kurwa, nie mogę na to patrzeć.
Just snipe everyone.
<laughs> Nie mogę na to patrzeć.
SMG.
Yep.
Dlatego teammates mu dobrze muszą wiedzieć. Jego teammates na pewno wiedzą, że cheatuje.
Yeah, then we just
Oj, chyba koniec, widzowie. Chyba koniec życia. Co, ktoś tam jest za ścianą? Ty? <laughs> No niestety, był za ścianą.
do that.
No ale lepszy, miał kewa. Idę do tego cheatera, bo nie mogę. <laughs> No nie mogę.
Yeah.
Nie mogę patrzeć na ten celownik.
I'm gonna snipe.
No ziomek się patrzy pod ziemię i patrzy, gdzie oni chodzą.
He's probably gonna come up in a few seconds. Jump on him, jump on him.
Yeah.
<laughs>
What? Then? It's not them, it's not them, not them.
O, kurwa, nie mogę. <laughs> Dobra, no i co mają tacy ludzie zrobić? Co ma kurwa Queer Bacon zrobić? Jak mu taki typ gierkę zabiera na ćwierćfinałach?
Się niego tirem. Dobra. Dead. I co jest? A, bo tu ściana niewidzialna jest.
On tutaj był, lol, nie widziałem go. Tak się sprawy mają. A. Shit, man. A. Ty, bo ja w zonie jestem. Ej, zone był zbagowany, 100% był zone zbagowany.
O, o. Problemy, Kolen.
Czemu nie mogę tam wskoczyć?
O, o. Mitro, chilluj tu. Kod Booker. Kurde, Kolen, Kolen. We trzech. O, o, problemy. O kurde. O kurde, o kurde, sorry, do prosa. O, o. O mój Boże. O mój Boże. O mój Boże. Góra, góra twoja, góra twoja! O mój Boże! Dawaj się, oni mają zero. O mój Boże! O mój Boże! O mój Boże! Nie! Nie! Dawaj szybko, ostatni. Wbijaj się, wbijaj się! Dawaj, dawaj! O mój Boże! O, ale problemy. Musisz tam, musisz tam.
To jest twoja ściana!
O mój Boże! Co on robi? <laughs>
Nie podniosę was, nie? Skąd ja wiem, że to jest ściana?